Witam wszystkich. Dzisiaj na stole mamy powerbank z Chin. Jest to urządzenie zakupione za kwotę trochę ponad 20 zł. Dosyć ciekawe urządzenie, bardzo fajne, można powiedzieć, takie pośrednie. Właśnie tego szukałem do takiego codziennego miejskiego EDC, czyli jest to coś, co będzie większe trochę od takiego pojedynczego ogniwa, ale mniejsze od takiego dużego powerbanku na 7 ogniw 18650. W tym przypadku mamy powerbank, który mieści w sobie 4 te ogniwa, posiada 4 sloty na 18650. Dodatkowo mamy dosyć fajny wyświetlacz, który informuje nas każdorazowo o tym, co się dzieje i jak bardzo rozładowana i załadowana jest tutaj to pojedyncze ogniwo. Dodatkowo mamy tutaj napięcie i natężenie prądu, czyli parametry, które mogą nas interesować podczas pracy tego urządzenia. Na górze tutaj mamy 4 sloty USB, mikro USB oraz dwa zwykłe USB, które służą nam do wydawania prądu z urządzenia, natomiast te małe sloty służą nam do ładowania tego urządzenia, włącznik. Z tyłu mamy latarkę, czyli dioda zamknięta w odbłyśniku i dosyć fajnie to wygląda. Przy dwusekundowym przytrzymaniu włącznika ta latarka nam się zaświeci i będzie dawać całkiem sporo światła. Oczywiście po postawieniu tego urządzenia na biurku mamy także taką awaryjną lampkę nocną, także spokojnie tutaj można wykorzystać w różnych sytuacjach tutaj tą funkcję. Dwusekundowe przytrzymanie włącznika spowoduje wyłączenie tej latarki. Słuchajcie, same parametry pracy tego urządzenia, mimo tego, że tutaj producent informuje nas, że 10 000 mAh tutaj nie powinno być przekroczone w tym urządzeniu, tutaj mamy trochę więcej, mimo to nie zauważyłem jakichś nieprawidłowości związanych z pracą tego urządzenia. Maksymalne naładowanie tych ogniw za pomocą tego powerbanku to jest 4,15 ampera napięcia na tym ogniwie, natomiast maksymalne rozładowanie, czyli rozładowanie, po którym powerbank przestaje już wydawać prąd na zewnątrz, to jest 3,15 V na ogniwie. Dodatkowo w czasie tej pracy, tego wydawania tego prądu, tutaj ten amperaż także nam się będzie zmieniał i bez względu na to, do którego z portów podepniemy urządzenie zewnętrzne, ten prąd tutaj nie będzie większy niż 1 amper. To natężenie tego prądu nie będzie większe niż 1 amper, przeważnie jest to 0,9 ampera, a przy takim dolnym rozładowaniu już tych ogniw w granicach 3,2 V będziemy tutaj mieć około 0,4 ampera. Tak to mniej więcej wygląda. Dosyć fajna sprawa, słuchajcie, każda z tych baterii tutaj posiada właśnie tą osobną ikonkę, która informuje nas o tym, co się tutaj dzieje. Także jak widzicie, po wyciągnięciu tych ogniw ukazują nam się sloty, które są opisane. Tutaj mamy 18650. Wiemy, gdzie jest plus, gdzie jest minus. Na plusie znajduje się taka wypukły port, który pomaga nam w tym, umożliwia nam po prostu stosowanie baterii, które pochodzą z D-pakietu. Więc tak to wygląda. Oczywiście sprężyna tutaj utrzymuje nam to ogniwo na miejscu i nie pozwala nam tutaj wypaść, więc to wszystko jest dosyć fajne, dosyć mocno trzyma i tutaj nie mamy się czego obawiać. Dodatkową zaletą tego urządzenia jest to, że tutaj to urządzenie w każdej chwili możemy otworzyć, wymienić uszkodzone ogniwo bądź wszystkie ogniwa. Możemy wyciągnąć sobie ogniwo i wsadzić na przykład do latarki, gdybyśmy potrzebowali gdzieś tam się zasuportować, a chcielibyśmy wykorzystywać trochę mocniejszą latarkę niż ta tutaj, która tutaj jest. Więc tutaj tak to urządzenie wygląda i no po prostu producent uraczył nas właśnie takim fajnym ustrojstwem. Jak to wygląda w porównaniu do tego, co Wam wcześniej pokazywałem, czyli tutaj mamy właśnie ten taki mini power bank, a tutaj mamy ten większy na 7 ogniw, czyli tu mamy 4 ogniwa, tu mamy 7 ogniw. Także jak widzicie, gabarytowo no jest różnica, ale szału tutaj akurat w tym przypadku nie ma. Cały minus właśnie polega na tym, że w tym wypadku tutaj ta sekcja odpowiedzialna za tą całą elektronikę zajmuje dosyć dużo miejsca. Można powiedzieć, że 1/3 tutaj tej wielkości, 1/4, 1/3 tej wielkości to jest właśnie tutaj ten element, który można było po prostu trochę lepiej zrobić. Te sloty dać koło siebie, dać wyświetlacz, włącznik i latarkę tutaj można, podejrzewam, było upakować to wszystko w jednym miejscu, tak żeby po prostu zminimalizować tutaj tą przestrzeń. No niestety dostaliśmy to, co widzimy, więc musimy się tym zadowolić. No ale tak jak już wcześniej wspomniałem, nie jest źle. Mamy fajny wyświetlacz informujący nas o tym, co się dzieje z danym ogniwem, informujący nas o tym, co tutaj się dzieje podczas ładowania, podczas pracy urządzenia. Mamy dosyć fajną latarkę i ogólnie całe urządzenie jest dosyć kompaktowe, więc spokojnie to można polecić. Dlaczego te urządzenia na chwilę obecną na AliExpress są takie tanie? <clears throat> Bo są tanie. Chodzi o to, że tutaj zastosowane w środku są ogniwa cylindryczne, czyli właśnie te baterie takie okrągłe. Natomiast Na chwilę obecną bardzo duży jest boom, taka moda w Chinach na takie powerbanki trochę mniejsze, cieńsze, w których zastosowane są ogniwa pryzmatyczne, czyli te takie płaskie pakiety, które tutaj także znajduje się takie ogniwo pryzmatyczne. Udało mi się zmontować na nowo ten powerbank, jakieś ogniwo tutaj z PS Vity używane wsadziłem, no i działa. <clears throat> Chodzi o to, że właśnie w tych powerbankach nowych, cieńszych, lżejszych znajdują się właśnie te ogniwa pryzmatyczne. No ale w tamtych ogniwach pryzmatycznych już nie możemy, a przynajmniej mamy utrudnione wymianę samego ogniwa, gdyby doszło do jakiegoś uszkodzenia, rozpuchnięcia się po prostu tego ogniwa. Powerbank dla takiego zwykłego konsumenta jest po prostu do wyrzucenia, natomiast można byłoby to zrobić, otworzyć. Oczywiście pewnie będzie trzeba wyłamywać, tak jak tutaj było w tym przypadku ząbki, ewentualnie one są na pewno zgrzewane, sklejane, tak żeby nie można było się za łatwo do nich dostać, ponieważ one też mają tam jakąś tam odporność na wilgoć, na wodę, więc otwarcie tamtego powerbanku na pewno będzie dosyć kłopotliwe. No i oczywiście później odlutowanie, znalezienie podobnego pakietu, na pewno tej samej wielkości i parametrów pracy, tak żeby ta elektronika też nie zwariowała, to też na pewno będzie wyczyn, że tak powiem. Więc moim skromnym zdaniem te pakiety są o wiele lepsze, te powerbanki, te urządzenia na te właśnie ogniwa cylindryczne są o wiele lepsze i te właśnie Wam polecam, mimo tego, że są trochę większe, na pewno będą bardziej niezawodne i przyjemniejsze w obsłudze, że tak powiem, niż te właśnie na przykład Xiaomi, które teraz na chwilę obecną są tak sprzedawane. Wydaje mi się, że na chwilę obecną to wszystko na temat powerbanków. Ja na chwilę obecną znalazłem swój złoty środek, który w zupełności mi wystarcza do takiego miejskiego EDC. I to tyle w tym temacie. Jeżeli byście mieli jakieś dodatkowe pytania, oczywiście chętnie przeczytam. Tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, hej!